Poszukajmy sensu. Witam w recenzji, tudzież pierwsze wrażenie z filmu Terminator Ocalenie. Jest to film z 2009 roku i pierwsza myśl, jaka mi przychodzi do głowy, to reżyser się inspirował Transformersami w jakiejś części. Nie mówię, że jakby całkowicie, ale jak oglądałem ten film, to bardzo się różnił od jakby poprzedniego modelu i scenariusza terminatorskiego i bardziej przeszedł w właśnie taką transformersową wersję, co jest dobre, bo nawet się ciekawie oglądało ten akcyjniak. Tylko że on właśnie był bardzo prostolinijny i po prostu uważam, że ten Terminator jest bardzo, nie, jest dobrym akcyjniakiem, ale fabuły i jakiegoś szerszego pomysłu na ten film jakby nie widzę. Też Terminatory takie zwykłe wydawały mi się ciutkę gorsze, sztuczne, jakby nie zadbano wystarczająco według mnie o ten design. Ale no, Arnold Schwarzenegger jak zawsze w formie i było ok. Jak już on wszedł na scenę, to względnie fajnie. Film też, a propos Terminatorów, to może się pochwalić terminatorowymi skuterami, motorami. Nie, fani motorów, przepraszam, ale nie znam się. Jak pomyliłem, po prostu no, po prostu motorami. Dla mnie to jest motor. I albo skuter. W każdym razie takie Terminatory występują. To się chwali, bo fajna, jakby z jednej strony głupie, ale taka fajna głupotka. To znaczy, jak zobaczyłem ten pomysł, to wydawał mi się niezmiennie głupi. Ale po czasie jakby stwierdzam, że nawet fajna taka głupotka. No, nawet na plus to jest. W każdym razie tak samo widok myśliwców jakby po prostu samolotów jakby zabójców i też samolotów do transportu ludzi i też porwania ludzi. Totalnie nie było wyjaśnione, dlaczego Skynet ich porywa. Jakby wszystkiego musimy się domyślić, bo nigdzie dosłownie wydaje mi się, że nie było w filmie powiedziane, o co chodzi, dlaczego tak wiele ludzi jest tego. Ja się domyśliłem, że po prostu Skynet chciał właśnie złapać Johna Connora na to, że on albo przyjdzie wyzwolić tych ludzi, albo właśnie chcą złapać Kyle'a Reese'a, żeby John Connor się nie urodził i takie tam. Tylko nie wiem, czy Skynet wie o tym. O, jeszcze nie wspomniałem. Ten film bazuje na zupełnie innej osi czasowej, aniżeli poprzednie filmy. Terminator 1 i 2. To jest jakby ciutkę inna linia czasowa. Jeszcze taka propos linii czasowej, ale to dobra, to już w ogólnym podsumowaniu sobie. W każdym razie tylko tak z jakiegoś obowiązku, nie wiem, scenariuszowego albo po prostu youtuberskiego. O, youtuberskiego obowiązku chciałem po prostu to powiedzieć. I cały czas nie powiedziałem o takich dużych maszynach, taka jakby maszyna na pustkowiu, która właśnie miała służyć do eliminacji i właśnie posiadała te mini moto terminatory. Ta maszyna wyglądała fajnie, jakby takie wielkie coś, co miało po prostu polować na ludzi pustkowi. Fajny koncept. I tak samo dobrym konceptem było to jakby takie wodne... Jakby w tym filmie się pojawiło dużo ciekawych, że tak powiem, modyfikacji zabójców, terminatorów, zabójców, różnie po prostu wyglądających i mających różne zadania, co się ceni, jakby ja uznaję to za plus. Niestety fabuła nie dowoziła, fajne koncepty terminatorów, ale fabuła no trochę słaba. I scenariusz też trochę troszeczkę średni. Postaci nie zapamiętałem fajnych, aczkolwiek no miłe uczucie jednak po filmie do tych osób, do których się miało czuć, to się czuje, bo ja na przykład do tego głównego bohatera, drugiego głównego bohatera tego filmu, co właśnie ocalił wszystkich i no nie będę spoilerował, ale po prostu ocalił wszystkich, to też czuję. Tak samo takie w pewnym momencie właśnie z Johnem Connorem, drugim głównym bohaterem według mnie tego filmu, mam lekki problem, bo z jednej strony w jednych momentach bardzo mi się podobała ta kreacja i jakby faktycznie czuć było Johna Connora, a w innych jakby mieliśmy takie, że no coś nie styka, ale to tylko może ja, może inni nie będą mieli tego problemu. Dla mnie faktycznie przez większość część, 60% filmu faktycznie widziałem Johna Connora w tym aktorze, jak i w po prostu postaci, którą odgrywał. Z tego co wiem, ten aktor nie chciał w tym wystąpić, albo bardzo po prostu nie podobało mu się angaż do tego filmu. Nie wiem, tak mi coś świta, może coś pomyliłem, jakby nie jestem pewien. Tak, to jako ciekawostkę tylko chciałem powiedzieć. W każdym razie, no poza tymi dwoma głównymi osobami, to wszystkie jakby inne osoby były postaciami pobocznymi, zrobionymi tylko po to, żeby były i jakby nie czuło się jakichś większych rzeczy. Jeszcze można było Kyle'a, Reese'a do tego dopisać, ale to tak połowicznie. Jakby ja go nie traktuję jako pierwszoplanowego bohatera, bo on był drugoplanowym i autentycznie był postacią poboczną według mnie. No i w sumie to tyle. Film był, uważam, za ciekawy akcyjniak, ale taki średni. Taki średni, ciekawy akcyjniak, jak ktoś chce sobie po prostu obejrzeć dla, nie wiem, rozluźnienia. Jak zawsze mówię, do obiadku, spoko, polecam, ale nie oczekujcie od tego jakichś wyższych lotów. Aczkolwiek nie uważam, że to jest najgorsza część serii, szczerze mówiąc, ale z drugiej strony jak ją nie dam na najgorszą, to nie wiem, którą dać na najgorszą, bo każda część coś ma w sobie. Jakby każda część Terminatora ma jakieś zalety, które mogą ją klasować wyżej lub niżej. Wiem na pewno, że druga część jest najlepszą odsłoną serii. Tyle wiem. Ale o pozostałych, że tak powiem, kategoryzowaniu i rankingowaniu ich, myślę, że nie mam, że tak powiem, więc mogę tylko zachęcić do obejrzenia. Jak chcecie sobie do czegoś zjeść, a nie oglądaliście jeszcze, to polecam obejrzeć wszystkie Terminatory, ale i też tą część. Aczkolwiek jak oczekujecie czegoś ambitniejszego, to nie kłopoczcie się, nic się nie stanie, jak nie obejrzycie. To tyle z mojego pierwszego wrażenia i recenzji zarazem. Terminator Ocalenie. Dziękuję, kłaniam się nisko i cześć. I poszukujcie sensu w filmach i we wszystkim. Pa, pa!